A ty co, przed telewizorem znowu siedzisz?
Jeju, oglądam o gotowaniu, chcę ci jakąś potrawę zrobić.
No nic nie posprzątane. Co, nakarmiłaś Filipa?
A co ty sobie wyobrażasz, że ja mam po, swo- po twoim synu sprzątać cały czas?
Ale nie sprzątać, ale mu jedzenie robić. Się w ogóle nim nie zajmujesz.
Bo to nie jest nawet mój syn. Nie mów, bo nigdy moim synem nie będzie.
Coś ty powiedziała? Dobra, to ja się wyprowadzam.
To się wyprowadzaj. Halo? Filip, dlaczego płaczesz?
Bo nie chcę cię znać.
Dlaczego mnie bijesz?
Nie chcę ciebie znać, uciekam.
Ale co ja ci takiego zrobiłam? Czekaj! Nie udało mi się go znaleźć.
Hmm. Dzień dobry.
Filip? A co ty tu robisz?
Kto pan jest?
No, ja jestem tu twoim sąsiadem. <coughs>
A.
Chodź do środka.
No dobrze. Ale pan jest miły.
A co ci się stało?
Nic. Rodzice się pokłócili.
O, dobrze to pamiętam. Zanim ty się urodziłeś, twoi rodzice mnie wygonili.
A kim pan w ogóle jest?
Jestem ojcem twego ojca.
Serio? Moim dziadkiem?
Tak. Tak.
Jeszcze ciebie nie widziałem.
No bo zanim ty się urodziłeś.
Aha. Ale głodny jestem. Nie no. Nie wiem, co teraz zrobić.
I tak Filip poznał swojego prawdziwego dziadka.
Dobra jestem?
Dobra, chodź.
Dobrze.
Proszę.
Czego wy tu chcecie? Wynocha!
A ty co?
Wynocha, to mój dom!
To nie jest właśnie twój dom.
Pijaku ty jeden! Wychodź!
Wynoś się! Wynoś się!
Wynoś się, to mój dom!
Wynoś się ty!
Idź stąd!
Zero!
Idź! Idź! Bo zaraz na policję zadzwonię, że na mnie nie nachodzicie. Ileż można?
Halo? Policja? Proszę przyjechać. Yy, yy, yy. No nie pamiętam trochę ulicy, ale proszę podjechać. Wie pan, która, która wioska.
Ją.
Do widzenia.
Dobrze, zadzwonię do mojego męża. Halo? Halo? Nie odbiera. <laughs> Powiedziałam wynosić się stąd. Nie dość, że ten mały gnój mnie bije.
Policja już jedzie! Wynoś się!
Ten mały gnój mnie bije. Jak tak można? Zamykam drzwi, mam bunkier. Wychodź!
Ty macocho!
Wynoś!
Wynoś się stąd!
Wynoś się, to mój dom! Ja cię zaraz... Bo cię tak patrzę, że sam uciekniesz. Wychodź stąd!
A masz, a masz, a masz, a masz.
Wychodź stąd, bo jeśli nie, to zobaczysz.
Zrujnowałeś patelnię.
Patrz, co ja tu mam. Uciekaj!
Ja to... Ach.
Uciekaj stąd. Filip, chodź! Halo, Filip! Filip, gdzie ty jesteś? Chodź do domu. Filip!
Nie chcę ciebie znać!
Uspokój się! Nie bij mnie!
Nie. Co, co ty zrobiłaś dziadkowi?
Chodź do domu, bo muszę ci coś powiedzieć.
Nie. Nie, uciekaj. Nienawidzę cię. Ała.
Nie rozumiesz tego, że to ja cię wychowywałam? Twój ojciec miał cię gdzieś.
Na pewno.
No tak na pewno, on tylko pił i pił. Wiesz, ile razy mnie uderzył?
Uciekaj. Na pewno.
Nosiłam trzy razy przez niego gips na tej samej ręce.
Na pewno. Uciekaj. Uciekaj tam.
Nie, czekaj.
Uciekaj. Uciekaj. A, uciekam.
Wynoś się stąd. Nie wiem, jak tak bardzo nie chcesz wrócić, nie chcesz, żebym ci wszystkiego opowiedziała, to sobie idź.
Pójdę. Dziadku, co ci się stało?
Wynoś się, to mój teren.
Sama się wynoś.
A.
Zostaw go!
Stało. Będziesz żył. Ona, ona, y, b- on, ona pewnie jest do dupy mamą mi. Nic nie robi.
O nie, nie pozwolę wam, już mi nogę złamałeś. Uciekajcie, to mój teren.
Chodźmy, dziadku, do domu.
Czy mały Filip pozna sekret swojej rodziny?
Zostaw Filipa.
Czy rodzina Kaczmar Kaczmarów wróci całkowicie do kompletu? I w końcu, czy Gabrysia odpuści tego, że Filip jest jej synem? Dowiecie się w następnym odcinku.